Witamy serdecznie. Mirosław Żurawski, trener budowlanych Master Farm Łódź.
Witam serdecznie.
Chcieliśmy zadać kilka pytań. Po pierwsze, jak ocenia Pan grę swoich podopiecznych w dzisiejszym, takim bardziej sparingowym dla Was turnieju, gdyż raczej uprawiacie odmianę 15-osobową. Jak w siódemkach się Panu podobają swoi zawodnicy?
Traktujemy to zdecydowanie jako trening. W dniu dzisiejszym formacja Młyna odbywa normalny trening w Łodzi, a cała formacja ataku, praktycznie cała, przyjechała tutaj awansować do finałów i odbyć trening ataku, trening manipulacji, gry rozwiniętej, trening biegowy. Pierwsze zadanie już spełniliśmy, bo awansowaliśmy do pierwszej czwórki, czyli do finału Mistrzostw Polski. Drugi cel jest z każdym meczem lepiej realizowany, bo już ręką z drużyną Frogs Warszawa graliśmy dużo lepiej niż ze Skrom i myślę, że w tej grupie finałowej zagramy jeszcze lepiej.
A jeśli chodzi o turniej, dzisiejsza organizacja Pana zdaniem jest dobra? Coś
Dawno, dawno nie byłem na Śląsku. Moje młode czasy, wiele lat gry w pierwszej lidze było związane z zespołami Śląska. Cieszę się, że mogłem tu wrócić, spotkać wielu kolegów z boiska. I no, cieszę się tym fajnym piknikiem, jest spore zainteresowanie, cieszę się, że nie pada i no, atmosfera jest naprawdę bardzo sympatyczna. Jeśli za tym pójdzie jeszcze poziom sportowy w fazie finałowej, to naprawdę będę bardzo zadowolony z pobytu w Rudzie Śląskiej.
Jestem Irlandczykiem i mieszkam w Warszawie dla ostatnich 6 lat. I gramy rugby za Warszawa Frogs dla ostatnich 6 lat. I mamy dużo nowych ludzi każdy rok. Nie, gram w rugby dla 25 lat. I dla mnie rugby jest najlepszy sport na świecie. Kiedy byłem pierwszy tutaj, nie było za dużo rodziny i teraz to jest fantastycznie w Polsce.
Tak jest, odmiana siódemkowa i piętnastkowa. Powiedz nam, w której lepiej się czujesz?
No ja osobiście od 12 lat gram w odmianie piętnastkowej, natomiast cały czas jestem w tej kadrze teraz 16 zawodników u trenera Folca w reprezentacji olimpijskiej siedmioosobowej. Mam nadzieję, że ten turniej też jakoś da mi do myślenia na temat tego, czego muszę poprawić, ale bardziej odnajduję się w odmianie 15-osobowej, ponieważ mam więcej doświadczenia.
Właśnie jesteśmy po meczu z Rudą Śląską, wygranym dla Was. Powiedz, jak przebiegał ten mecz, jak się czułeś w starciu z Rudzianami?
Bardzo fajni chłopcy, widać u nich wielką ambicję. Poza tym grają u siebie na boisku, mają swoją publikę, to ich niesie. Bardzo mają dużo chęci, woli walki. Natomiast no, tutaj u nas byliśmy zawodnikami chyba bardziej przygotowanymi fizycznie. Mieliśmy po prostu moim zdaniem więcej siły. Natomiast nie można im odmówić ducha walki.
Co sądzisz o przygotowaniu dzisiejszego turnieju przez nasz klub Iglo, klub Ruda Śląska i o dzisiejszych W walkach na boisku.
Znaczy, organizacja bardzo fajna. Wreszcie stawiły się wszystkie kluby, które miały się stawić. Nie było niespodzianek, że ktoś nie dojechał, więc myślę, że to jest pozytyw. Nie zawsze zależy to od organizatorów, ale myślę, że fajna organizacja, poziom turnieju myślę wyrównany, aczkolwiek no ta czołowa czwórka, a przynajmniej trójka zdecydowanie odbiega poziomem od pozostałych ekip.
Jak oceniasz dzisiejszy występ naszego klubu i organizację całego turnieju?
Organizacja jak najbardziej na pewno na plus, do naszego występu no to oczekiwania były duże. Dobrze zaczęliśmy, troszeczkę spaliliśmy się psychicznie w drugim meczu, ale no to jest tylko i wyłącznie doświadczenie dla nas. Wyszliśmy na ten mecz, który miał być decydować o walce o piąte miejsce, zmotywowani, troszeczkę odpuściliśmy w końcówce, było trochę nerwowo, ale udało się przetrzymać ten napór przeciwnika, dowieźliśmy zwycięstwo do końca, to bardzo ważne zwycięstwo i w rankingach do polskiej ligi, i tutaj, no i będziemy walczyć teraz o to piąte miejsce ostatnio premiowane awans.
Podczas jak się czujesz na tym orzegowskim boisku w Rudzie Śląskiej?
Jak organizacja?
Jestem w Rudzie Śląskiej, jestem pierwszy raz i powiem, że zacznę od tego, że organizacja jest bardzo dobra. Za to trzeba podziękować organizatorom tego turnieju. A boisko w miarę dobre, atmosfera jest bardzo dobra, ludzi miły, tak uśmiechnięty się, także mogę jeszcze wrócić, <laughs>
No.
To zapraszamy ponownie.
chętnie.
I to nie tylko na boisko.
Jak ci się gra dzisiejszego dnia, bo warunki są no mało sprzyjające, dość chłodno jest.
No to chłodno, ale jak się na boisku biega, to się od razu wiadomo cieplej robi, a poza tym no jesteśmy mile zaskoczeni, bo fajna atmosfera jest na turnieju, dużo drużyn, wszyscy przyjechali. No jesteśmy ogólnie wszyscy zadowoleni z chłopakami.
Zapytać, jak tam wasze wrażenia po pierwszym meczu, jak widać bardzo wysoko wygranym z drużyną Żab. Jak się czujecie, jak to przeszliście, czy była nerwówka na tym pierwszym meczu?
Więc tak, wygrana zawsze jest słodka. Wspaniale tutaj rozpoczęliśmy turniej. Mam nadzieję, że równie dobrze będzie nam szło dalej.
No właśnie.
Świetna organizacja, wywiady, tego jeszcze nie było. <laughs>
Tak, no jakie mogą być nastroje po wygranej, prawda? No tylko szczęśliwe, więc mamy nadzieję, że następne mecze też będą wygrane. Ale to się zobaczy, no generalnie.
Macie takie ogniste stroje, co widać, że jesteście zawodnikami, którzy zawsze prą do przodu, tak? Nie zatrzymujecie się raczej.
A jak inaczej?
No jak każdy rugbista, nie można inaczej po prostu.
Tak, <laughs> dobra.
No.
Dziękujemy Wam serdecznie, gratulujemy wygranego meczu i powodzenia w dalszej walce.
Dziękujemy również.
Dzięki serdecznie.